Wczoraj wszedł w życie nowy rozkład jazdy. Pociągi z Tarnowa do Krakowa i Nowego Sącza będą znacznie częściej kursować. Będą jeździć także szybciej, ponieważ stary tabor został zastąpiony przez komfortowe pociągi Impuls. W ramach nowego rozkładu jazdy w godzinach porannego i popołudniowego szczytu pociągi będą kursować co pół godziny, a przez resztę dnia co godzinę.
Połączenie, które będzie w godzinach szczytu co pół godziny, poza godzinami szczytu co godzinę. W związku z tym o równych porach czasowych to będzie też takie udogodnienie dla pasażerów, dlatego że dla nas najważniejszy jest pasażer. Właśnie pod to, dlatego 3 lata temu podjęliśmy decyzję o powołaniu naszej spółki samorządu województwa małopolskiego, Koleje Małopolskie, po to, aby właśnie te nasze zamierzenia związane z wykorzystaniem taboru kolejowego w komunikacji publicznej zrealizować na bazie naszych oczekiwań i naszych marzeń.
Część pociągów przyspieszonych zatrzymuje się między Tarnowem a Krakowem na 7 wybranych stacjach, dzięki czemu podróż z Tarnowa do Krakowa potrwa 56 minut. O godzinę skróci się również czas podróży z Tarnowa do Nowego Sącza i Krynicy.